Jestem dzisiaj na Palionowie z hejterem. Siema hejter, dawno się nie widzieliśmy.
Eluwina!
Co tam u ciebie, hejter? Jak tam dzionek mija?
Ej, u mnie jest, no niedobrze, bo mnie oblał. Nie zdałem prawka jazdy, rozumiesz?
Nie zdałeś? <laughs> Jaki lamus!
Ja nie zdał, ja nie chciał.
Czemu nie zdałeś? Co jest w ogóle myślę?
No, ale nie.
Ja...
Ja mam plan, ja wykradnę auto.
A ty słyszałeś o tym?
O czym?
No ja zdałem prawo jazdy. Za pierwszym.
Ty sobie jajca robisz. Dobra, ale ty, bo ty masz prawko, a w realnym życiu, a ja nie mam.
Zdałem. No mam! No mam, no oczywiście, że mam i słuchaj, po coś ci pokażę, widzowie, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, a ja wam coś w tym momencie pokażę, wpadajcie też na Gamesa i na Plusa. Dobra, chodź, patrz, bo ja...
Wiesz, co ten debil mi powiedział?
Co? Co?
Że on mi kartę rowerową jedynie co może dać.
<laughs> Ale to jest prawda, no ty jesteś młody, to co ty chcesz?
No, co ty mówisz?
No co ty, kurde?
Ja mam tyle lat co ty, mentalnie.
Ta, dobra, weź ty. Widzowie, też kupujcie brelok, jest na sklepie na Palion Style, proszę bardzo, taki elegancki, możecie go być w piórnikach bądź innych rzeczach w szkole. Dobra, patrz, jak widzisz teraz przez te okno, no widać coś takiego.
O, co to jest ty?
Nastąpiła zmiana. Nastąpiła zmiana, a mianowicie jest to garaż na samochód.
Many. Ja! Many!
Piękny jest.
Ej, ale to będziesz miał auto.
No będę miał auto, no. Będę miał auto, ale ja ci nie dam.
A mogę, będę mógł pojeździć ty.
No nie będziesz mógł powiedzieć, bo to jest moje.
No daj mi pojeździć, proszę cię, bo...
Nie dam ci pojeździć, to jest moja fura! W ogóle jeszcze nie wiem, jak ona działa.
Dobra, ale mnie to wali, ja i tak se ukradnę. A wiesz, gdzie są auta?
Ja jeszcze nie wiem, jak ona działa, czy ona tu wjedzie. Tak, znaczy ja mam iść do tego, do ośrodka, bo tam niby coś dla mnie czeka, ale to jeszcze nie wiem, czy to jest auto, czy coś. Muszę iść po prostu, mamy też niedzielę, wiesz o tym.
O!
I co to jest w ogóle, kurde?
Dobra.
Patrz, tu jest ten guzik, ale no niestety nie otwiera się tak klapaną, no. <laughs> To jest niestety, bo to jest przykrywka tego taka, no.
A czemu? Ale do dupy!
No dobra, kurde, no ale to jest, no właśnie muszę jeszcze, prawdopodobnie będę tym samochodem wyjeżdżać gdzieś tędy jakąś luką, bo no, nie, no niestety, <laughs> no niestety nie da się tak w Minecrafcie zrobić.
O! Ach, no dobra. Ty, a może z podziemia?
A bo z podziemia, o, to jest też dobry pomysł, ci powiem.
O!
To jest też dobry pomysł.
Jak w galeriach. Dobra.
Dobra, poczekaj, muszę sobie zjeść maka, już.
Ej, zakradnijmy się tam do tego typa, co tam oddaje te prawka.
Ale po co się zakradać, człowieku, ale ja tam idę na legalu, bo ja to wygrałem, znaczy nie zdałem prawko, no to czemu mam się zakradać?
Co?
Człowieku, ja na legalu, to jest...
Aha, no dobra. Ale to ja się zakradnę, ale nie mów mu.
Czego?
No, że ja się zakradnę, proszę.
Ale no, ale co, ale masz nie kraść żadnego auta, dobra? Nie kradnij nic.
Ale ja nie ukradnę, ja tylko pomacam, dotknę i pójdę se, nie?
Nic, kurde, nie rób z tym, bo to jeszcze się okaże, że to miało być moje auto i coś, kurde, zwalisz. Nic nie rób, nic nie rób.
Ej!
Co?
A, nie zwalę, nie zwalę, dobra, idę, dawaj.
Nic, kurde, tam nic nie dotykaj.
Idziemy.
Najlepiej to się w ogóle nie zbliżaj. Najlepiej to zaczekaj przy tym makłyce, do maka na burgera i se, kurde, na burgerze siedź.
Ale że wpadł.
Rozumiesz? Nie idź tam nawet.
Dobra, gdzie to było?
No. No tam idę.
Ziomuś, o, dobra.
No, a ty se... No nie idź, kurde, bo cię wywalą, no!
Dobra, dobra, to idź, ja będę za tobą się śledził.
Dobra, okej. <clears throat> O, dzień dobry, panie Yeti, dzień dobry!
A, masakra jakaś, zobacz, nie chce się odpalić.
Daj pan to, ja panie to odpalę. Daj pan to, ja zdiagnozuję.
Ale zobacz, widzisz, ale słyszysz, próbuję i nie chce odpalić.
Panie Yeti, daj pan to zobaczyć prawdziwemu specowi. O!
Jak ty to zrobiłeś?
O, proszę bardzo, no to są lata praktyki, panie Yeti, lata praktyki, no.
Pokaż.
Ej, faktycznie!
No, dobra. Kurde, hejter, co to...
Co? Co mówisz?
Nie, nic ważnego, to taki, kurde, pogłosy były. Pan zobaczy, tutaj jest mrówka! Ej, tu są te!
Ej! Ej, co one tu robią?
Biedronki! Hejter, wynoś się stąd, bo będzie przypał, wypadł stąd.
Co one tu robią? Pomóż mi je usunąć.
Cicho.
Dobra, już usuwam, już usuwam. Iś, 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 iś. Chyba nie ma. <laughs> Chyba się usunęły.
No mam nadzieję.
Dobra, panie Yeti, ja przyszedłem, bo dostałem list.
Wiedziałem, że ten żywopłot.
O, co się stało?
No słucham, jaki list?
Gdzie pan? Gdzie pan? Aha, tu.
Nie, no tu.
Okej, dobra. Dostałem list od Urzędu Miasta, że mam przyjść do tego ośrodka, ale po co? Ja nie wiem, nie rozumiem. Co się stało?
A, bo jest pewna sprawa, jak wiesz, dzisiaj jest niedziela.
Tak.
Niestety dzisiaj urząd nie pracuje, więc nie możesz dostać prawa jazdy, ale dostałem polecenie, co prawda ja tego nie chciałem robić, ale niech już będzie.
Kurde.
Dostałem polecenie, że mam dać ci po prostu dokument, który upoważnia cię do jeżdżenia do momentu aż, no do jutra, nie?
Ja!
Bo jutro będzie otwarty urząd.
Ja! Ja! No nie gadaj, pokaż to, pokaż to!
No i tak to jest.
Ja!
Ach, trzymaj.
O kurde! Zezwolenie na prowadzenie pojazdów dla deyv do czasu wyrobienia przez Urząd Miasta plakietki. Nie, no to kozacko! No i to mi się podoba, aż kurde buconator na serwer dołączył. Nie, to mi się...
<laughs>
Dobra, no ja ogólnie przyszedłem z kolegą. Przyszedłem z kolegą.
Z jakim kolegą?
No tutaj jest za tym samochodem. Ale on jest nieszkodliwy jak co.
Mówiłem ci, żebyś tu nie
Elu!
No
przychodził!
Co? Bo co?
dobra, ej, no nie bijcie się, ej, panowie, spokojnie.
Masz farta, że mój ojciec ma... Nie, nie ma go w domu.
Byliście przecież niedawno jeszcze kolegami, spokojnie.
O.
Panie Yeti, a ja mam pytanko, czy ja dostanę na przykład, nie wiem, jakąś furkę na chwilę zastępczą, coś takiego do
A ja?
Nie.
jeżdżenia, może na tą plakietkę?
I to nawet roweru ci już nie dam.
Co? Ale miałem dostać rower, ty!
<laughs> Ale najważniejsze jest to, że tu nie ma rowerów chyba.
No, fajnie.
No daj mi.
Dobra, no to czym ja mam jeździć?
Dobra.
To po co mi ta plakietka, no?
O dobra, dobra, słuchaj, dostaniesz auto tymczasowe, tymczasowe auto.
O! O! O!
Będziesz w sumie jedną z pierwszych osób, które je mają, ale no. Zobacz, przygotowałem je tutaj.
Ja! Jest! Malutkie autko, jakie fajne. A nie jest zatankowane!
Ale ono jest jedno... No tak, a ja zatankuję, zobacz, słuchaj.
Ej!
To jest proste, to jest proste. Tak, stoisz sobie autem tutaj, klikasz sobie na to i po prostu startujesz sobie z tankowaniem.
No. Aha. Aha, i leci fuel. Okej, on się tutaj nabija?
Tak, tak, tak,
Ej, wyłaź!
O! Nie!
Wyłaź!
Ty, nabija się, nabija.
Ej, nie da się jechać, nie działa.
Słuchaj, masz zatankowane do pełna.
O. Dobra.
30 zielonych.
Jakie 30 zielonych? Za co?
A tankowanie, paliwo nie jest tanie. Słuchaj, wyrobienie takiej plakietki, że możesz sobie tutaj jeździć, plus wypożyczenie auta.
Dobra, dobra, trzymaj te 30 zielonych, pan mi daj spokój. Kurde, wyciągnął ze mnie wszystkie pieniądze.
Jakie?
Co?
A, dobra, dobra, jest 30, jest 30.
No jest 30, no panie.
Jezus, jaki ja jestem bogaty!
Zawieź mnie do domu.
Ej, a w ogóle, słuchaj, ja mam mega dobry
<laughs> Ej!
O, jedzie, jedzie.
plan na spożytkowanie tych
Ziomuś, nie działa.
No.
pieniędzy, ale opowiem ci o tym kiedy indziej.
Masz jakiś plan na spożytkowanie kasy?
Kurde.
Tak, tak, ale nie mogę o tym teraz mówić. A ty nie podsłuchuj.
Co, bo co?
Aha, dobra, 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 Yeti, to umówmy się na jakąś rozmowę i sobie razem pogadamy, dobra? Za niedługo.
Dobra, dobra.
A ja też chcę pogadać z wami o takich
Ty
Tak, ty se możesz.
biznesach.
se kurde ze starym pogadaj jak chcesz, a nie kurde z nami.
Ale ja też, ja mu wszystko powiem, jeżeli wy knujecie coś.
Ale my nic nie knujemy, to jest...
Tak, no
Oj kurde.
To ja, mhm.
To jest wszystko tu legalne.
Dobra, daj mi jechać.
Dobra, wypadł z mojej fury, wyłaź, to jest moje!
Wrum, wrum.
Pa!
No nie działa to auto.
Odpałem silnik, no ja, jadymy! What
Eee,
Ty tak szybkie?
tego?
uważaj, uważaj, no co ty robisz? No nie tutaj, no.
No jak nie, no wyjeżdżam, no jadę stąd, nie? No nara.
Ej,
A co, to już
Trzymajcie się.
typie!
wyjeżdżasz?
No a co ja, no co, no przecież fura kurde zdatna do jazdy, no to na co ja będę czekać, nie?
No.
No przecież jest wszystko gotowe.
Ty, ale to tak coś kurczy, to coś tu zepsuł.
No ja.
Ej, ja w ogóle mam pytanie, bo tu można zmienić kolor tej fury, bo ona kurde taka drewniana.
Co?
Ja wiem, że wypożyczona. A ile kosztuje kupno takiej furki? Dobrze.
Kupno, no jeszcze to nie jest ustalone, ale na pewno dużo, nie stać cię raczej.
Odkupić. Aha.
Jak tego nie stać?
Jak mnie nie, ja jestem kurde drugą najbogatszą osobą na tym serwerze. No dobra, okej.
To mnie pewnie będzie stać, ile to kosztuje?
A ciebie, kurde, jak ci tatuś z Game Moda chyba zielone wydrukuje, to ci będzie stać, ty kurde.
Da mi to, bucu.
Ja da ci. Ej! Co ty robisz? Co ty, co? Ej?
Ty cun.
No co?
No dawaj moją furę, to jest moje!
Ty, zabrał furę nam.
A daj mi spokój.
No kurde, wziął mi furę, no co za typ. Dobra, dawaj to Yeti, ja wychodzę stąd.
Ej, nie, ukradniemy mu.
No halo, zapłaciłem za wypożyczenie, co pan robi?
Ale...
Co pan tu kurde chce?
No ale co, nic nie robię, tak?
Dawaj
O.
Ej, to jest oszust.
pan tego, dawaj pan tego grata, dobra, stąd wyjeżdżam.
Oszukał się na pieniądze.
Dawaj Yeti do mojego garażu, znaczy hejter, dawaj do garażu, a panu podziękujemy Yeti.
Dobra, dobra.
To ja jadę do domku, chodź ze mną, hejter.
Spadamy!
Do widzenia panie egzaminatorze Yeti, słyszymy się na naszej tajnej rozmowie na kawie.
Spadamy.
Elo.
No, mam nadzieję.
Iść, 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 dobra.
Dawaj, dawaj.
No czekaj, jak ty przyjedziesz i mnie?
Szybko.
O kurde, co jest?
Jak to jest szybkie, człowieku.
Dobra, dobra, dobra.
Trzeba to tuningować.
Jak ja kurde, czekaj, jak ja mam do domku dojechać? Czekaj, dojadę tędy?
Dawaj, dawaj tu.
Dojadę, dojadę, dojadę. Oj, co?
A!
O kurde, prawie do wody.
Przejechałeś mnie.
Prawie do wody, żem wlazł. O ja.
Co jest? Ej, elektra ci wystaje spod tego.
Widzisz mnie? Widzisz mnie? Widzisz mnie u góry tu? Dobra, jadę, jadę, jadę.
Ciorasz elektrą o ziemię.
Ja nie mogę, jaka fura, co jest? Ej, dobra, czekaj, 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 czy ja dojadę w ogóle? O nie, zgadz mi! Nie, dobra.
O, jaki typ. Ej, ty jesteś tak, jak ten kurczak.
Kurde.
Wielkości.
Kurde, nie umiem, nie umiem. <laughs> Wiesz, że tym się ciężko jedzie. Dobra, iść, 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 dobra, jadę.
No widzę właśnie. Nie, nie, to trzeba być doświadczony.
Nie. A, no nie! Dobra, o, dobra, czekaj.
Ty! Ale przecież Buconator też nie ma prawka.
O, no nie ma, nie ma, nie ma. Ej, dobra, musimy mi zbudować tutaj podjazd, czekaj.
Dobra, budujemy.
Czekaj, musimy zgasić to, dobra, czekaj, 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 bo ja nie mam w ogóle schody.
Dawaj.
Masz jakieś schody, to ja tutaj to zniszczę, czekaj.
Ja bym zrobił...
O.
Nie mam, znaczy mogę ci zrobić w craftingu, dobra. Czekaj.
Tu, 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 o, tutaj będzie wjazd, dobra, tu będzie fajny wjazd elegancki. Czy ja mam łopatę? Kurde, nie mam itemów w ogóle, nie wiem. Gdzie są moje itemy, no?
Ja mam piaskową.
Nie wiem.
Piaskową ci mogę zrobić, o.
Jaką piaskową? Ja nie chcę piaskową.
Taką.
A, no, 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 no.
Taką.
Schodki, o, daj, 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 daj. Dobra, git, git, git. I tu będzie podejścik, tu się będzie wjeżdżać, dobra, okej. To sobie jeszcze zniszczę, to będzie większy, iś.
Dawaj, no.
A teraz tutaj, tutaj trzeba coś wykminić. Kurde, mi tu wystaje z mojego basenu rzeczy. Oh my goodness.
Czekaj, jakby zrobić... O, zróbmy też piasek tu, patrz, taki.
To całe?
Dobra, to dobra, kurde, ale 5?
Tak, tak. Ja mam trochę piasku właśnie, bo zbierałem.
Dobra, ja tutaj zrobię jeszcze schody, o, a nie, bo one kurde są inaczej.
Ej, dobra, typie, ty nie umiesz budować, patrz, ja to robię.
No bo musisz te pododawać, no. O nie, czekaj, zniszczę, iść.
O Boże.
Dobra, dawaj. Dawaj, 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 ja tu poniszczę.
No weź rozwalę łopatą, a ja to zbuduję.
Tak, ty buduj, no, ty buduj, o.
O, i będzie git. Dobra, dobra. O!
Proszę bardzo, dobra, okej. I teraz pytanie, czy da się wjechać, czekaj.
Dobra. Jest! Jest! Dawaj.
Nie wjadę, czekaj. Dobra, czy ja wykręcę?
Da się. Tak.
Kurde. Kurde, wiesz co?
Tak zrobimy, o.
Nie no, będzie, dobra, jest, mam!
Ale ty! <laughs> Cześć, zbudujemy ci jeszcze tu.
Dobra, jest! Czekaj, zgaszę. O, jest, kurde, dobra, mam odkop garażu, Boże. Ten garaż jest tak duży, to auto jest tak małe, że to jest aż bez sensu, nie? No ale dobra, dobra, będzie git, będzie git.
No. Dobra, ale to i tak wygląda do dupy.
Ale fureczka.
Musisz zrobić tutaj jakieś ten, zabezpieczenia, żeby ci nie ukradli.
Co? Nie no, spokojnie, będą kamery, będzie wszystko, no wszystko się ogarnie.
Przecież Buconator grasuje, musisz uważać.
No Buconator to w ogóle prawka mówi, że nie będzie robić, to jest taki debil, <laughs> dobra.
Co?
To na razie zamknę. A w sumie możemy to zamknąć od razu jakimiś drzwiami, wiesz co? Zróbmy taki garaż na drzwi. O, to będzie spoko pomysł. Czekaj, ja mam na pewno drewno w domku.
Dobra, dobra, dobra.
Ja sobie to ogarnę. O, zrobię te drzwi, bo one są ładne.
Ja idę skraftować.
O, czekaj, u góry mam crafting. Iś, iś, iś.
O, a tu masz takie coś jeszcze.
Okej, dobra, okej.
Dobra.
Dobra, a to czekaj, to będzie za dużo. O, wezmę to.
Dobra, o.
Okej, mam 3 pary drzwi w ogóle, co jest, jak dużo. Dobra, idę teraz, patrz, elegancko zamknąć garaż, co ty robisz? Co ty kurde, jakieś liście?
Pochodnie biorę ci jeszcze tutaj itemki ci zrobimy.
Dobra, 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 będzie, czekaj, czekaj.
Wizualnie.
O, teraz pytanie, czy da się przez to wyjechać samochodem? Czekaj, muszę sprawdzić. Żeby to było funkcjonalne, nie?
Nie, ja nie wiem. No.
Czekaj, kurde.
Ale kupa, nie da się.
Czekaj, da się!
Da się! Dobra.
Kurde, no. No da się, ale wiesz, to jest takie bardziej już przeciskanie się tą furą niż faktycznie wjeżdżanie, nie?
No dobra.
Ona będzie cała porysowana, kurde, dobra, ale czekaj.
No mega kupa, ale zrobiłem ci tu ten. Oświetlenie.
Pytanie, czy ja wjadę teraz, czekaj. No jakoś się wie, nie takie, no kurde, gaś to! Nie, oświetlenie jest dobre, człowieku, oświetlenie jest git.
Co? Ale to wygląda tak właśnie garażowo, typie.
Tak, garażowo, kurde, jest zrobione oświetlenie, człowieku, jest elegancko, tu są te...
Dobra, wal się, to jak nie chcesz, to ci nie będę budował.
Wyłażę tutaj, no i tu jest, kurde, garaż, człowieku, wjazd elegancki, tylko tam muszę tego irona jeszcze zamienić. No dobra, hopie, zbieraj na prawko, widzowie, a wy subskrybujcie kanał i obserwujcie Palionowo, bo tutaj coś czuję, że za niedługo z tymi autami mogą być naprawdę grube dymy.
No ładnie się prezentuje.